Takie już potężne ogniwo o pojemności 5000 mAh, też sygnowane firmą Sofirn i ogniwo, które ma wbudowaną ładowarkę. Ma tutaj port ładowania, także to ogniwo jest, że tak powiem, samowystarczalne. Ładowarka nie ma żadnego zewnętrznego portu ładowania, więc musimy, aby naładować, wyciągnąć ogniwo i podłączyć po prostu przewód USB-C bezpośrednio do ogniwa i w ten sposób je ładować. 5000 mAh to już jest naprawdę spora pojemność przy napięciu tam 3,7 V, także powinna ta latarka naprawdę bardzo, bardzo długo działać. Taki mały protip. Tutaj jak widzicie jest uszczelka, do tego między innymi są te zapasowe uszczelki, żeby je wymienić w razie przetarcia awarii tej uszczelki. Mały protip, ponieważ myślałem z początku, że latarka jest zepsuta, kiedy do mnie dotarła. Trzeba naprawdę mocno, mocno skręcić, żeby ją włączyć. Dosłownie do oporu, aż się dalej nie będzie, aż się dalej nie da. I dopiero wtedy latarkę można uruchomić. Obsługuje się ją